Ze studia Voice House seria podcastów Planet in Brief. Cyklon tropikalny Alfred uderzył we wschodnie wybrzeże Australii. To pierwszy raz od 50 lat, kiedy taki żywioł pojawił się w tym regionie. Przyniósł obfite opady deszczu, gwałtowne wichury i potężne fale sztormowe. W pobliżu Brisbane zarejestrowano fale o wysokości ponad 12 metrów, najwyższą w historii lokalnych pomiarów. Burze i silne wiatry uszkodziły linie energetyczne w stanach Queensland i Nowa Południowa Walia. W sumie prąd straciło prawie 400 tysięcy domów i firm. Według lokalnych władz żadna inna klęska żywiołowa nie spowodowała większej przerwy w dostawie prądu w historii stanu Queensland. Trwa usuwanie szkód, ale mieszkańcy będą odczuwać skutki awarii jeszcze przez wiele dni. Cyklon spowodował też duże utrudnienia w transporcie. Tymczasowo zamknięto lotnisko w Brisbane i wstrzymano kursy komunikacji miejskiej. Ponadto zawieszono lekcje w ponad 1000 szkół. Zamknięto także budynki użyteczności publicznej. W wielu miejscach wciąż obowiązują ostrzeżenia o możliwych powodziach. Katastrofalna powódź całkowicie zalała ponad 300-tysięczne miasto Bahia Blanca na wschodzie Argentyny. To skutek historycznie dużych opadów deszczu, które wystąpiły w regionie. Według lokalnych władz w ciągu 8 godzin spadło tam ponad 400 litrów wody na metr kwadratowy. To tyle, ile średnio spada tam w ciągu roku. Gubernator prowincji ogłosił stan wyjątkowy, a minister bezpieczeństwa opisał sytuację jako absolutnie krytyczną. Nie żyje co najmniej 15 osób. Ewakuowano też prawie 1500 mieszkańców miasta. Pod wodą znalazły się całe domy, szpitale i ulice. Powódź całkowicie sparaliżowała komunikację miejską i doprowadziła do zamknięcia lotniska. Rząd wysłał policję i wojsko do pomocy w akcji ratunkowej. Miasto dostanie 10 milionów euro pomocy. Prezydent Argentyny ogłosił trzydniową żałobę narodową. Tak ekstremalne powodzie w Bahia Blanca mają się powtarzać w przyszłości. Ich powodem są coraz większe zmiany klimatyczne dotykające całą Amerykę Łacińską. Światowy poziom lodu morskiego osiągnął najniższy poziom w historii, wynika z pomiarów unijnego programu Copernicus. Na północy w Arktyce pokrywa lodowa była w lutym tego roku o 8% mniejsza od historycznej średniej tego miesiąca. Z kolei lód morski na południu na Antarktydzie osiągnął czwarty najniższy poziom w historii, 26% poniżej średniej miesięcznej. Coraz gorszy stan pokrywy lodowej jest jedną z konsekwencji wzrostu temperatury na świecie. Według danych programu Copernicus luty 2025 roku był trzecim najcieplejszym lutym w historii pomiarów. Globalna średnia temperatura powietrza w tym miesiącu wyraźnie przekroczyła poziom 1,5 stopnia Celsjusza w porównaniu z czasami sprzed epoki przemysłowej. Kurcząca się pokrywa lodowa oznacza, że powierzchnia oceanów staje się ciemniejsza. To z kolei zmniejsza zdolność Ziemi do odbijania światła słonecznego i dodatkowo przyspiesza ocieplenie. Powoduje też, że na biegunach pojawiają się anomalie pogodowe. Na początku lutego naukowcy zaobserwowali nad Arktyką ciepłe masy powietrza, które spowodowały tymczasowy wzrost temperatury aż o 20 stopni Celsjusza powyżej średniej.
Zaledwie 36 firm na świecie odpowiada za połowę globalnych emisji dwutlenku węgla do atmosfery. Wynika z raportu Carbon Majors. W 2023 roku było to ponad 20 miliardów ton CO2. Wśród głównych winowajców największe koncerny paliwowe. Większość z nich to spółki państwowe takie jak rosyjski Gazprom, China Energy czy Coal India. Absolutnym liderem pod tym względem jest jednak Saudi Aramco. Gdyby saudyjski koncern był państwem, zająłby czwarte miejsce na świecie pod względem ilości emisji. Tuż za Chinami, USA i Indiami. Wysoko znalazł się też prywatny gigant ExxonMobil, którego emisje porównywalne są z dziewiątymi na światowej liście Niemcami. Wspomniany raport pokazuje też szersze tło historyczne. Według danych sięgających XIX wieku 75% emisji dwutlenku węgla ze spalania paliw kopalnych pochodzi od 180 firm. Te dane, zdaniem autorów badania, dają kolejne argumenty za pociągnięciem koncernów paliwowych do odpowiedzialności za ich wkład w globalne ocieplenie. Na koniec pozytywna informacja. Populacja wilków szarych w Europie odnawia się i stale rośnie. Z najnowszych dostępnych wyliczeń wynika, że w 2022 roku na terenie naszego kontynentu żyło ponad 21 tysięcy zwierząt tego gatunku. To wzrost prawie o 10 tysięcy w porównaniu z rokiem 2015. Tylko w Polsce żyje obecnie ponad 1000 wilków szarych. To bardzo dobre wieści. Oznaczają, że krajowe i unijne programy ochrony wilków działają, mimo że zwierzęta te żyją w Europie w trudnych warunkach. Nie tylko dzielą przestrzeń z dużą populacją ludzi, ale też muszą radzić sobie z silnie przekształconym krajobrazem, polami uprawnymi, miastami czy infrastrukturą drogową i energetyczną. Według autorów wyliczeń odnowienie się populacji wilka w Europie świadczy o tym, że duże drapieżniki mogą dobrze żyć w pobliżu ludzi. Inny przykład takiego współistnienia to lampart plamisty zamieszkujący obrzeża dużych miast w Indiach. To było Planet in Brief od Voice House. Polecamy się zawsze rano na kanale Jarosław Kuźniar in Brief. W aplikacji Voice House Club możecie tego briefa także przeczytać. Do nagrania tego odcinka użyliśmy sztucznej inteligencji wykorzystującej głos Jarosława Kuźniara.